Do każdej kurtki wszyłem kawałek żagla, bo mam żagiel, na którym zdobyłem złoty medal olimpijski. Jest właśnie tutaj na metce, wiesz, podpisane, że to jest oryginalny kawałek żagla, na którym zdobyłem złoty medal olimpijski. Limitowana edycja 96, bo w 1996. Cena takiej kurtki jest 1996 zł. Wpadłem też na pomysł, że zysk niewielki będzie, no ale niech będzie, cały przekażę ze sprzedaży tych kurtek na zakup nowych żagli, na których wystartuję w Mistrzostwach Świata. I tak.
I można się w ten sposób przyczynić przy okazji być może do kolejnego medalu.
No właśnie. Miesiąc już jest od kiedy zwodowałem ten projekt i mi zostało, jeszcze mam dostępnych, dzisiaj muszę sprawdzić, ale 7 kurtek było wczoraj jeszcze dostępnych. Spotkało się to z... Jedna firma w ogóle kupiła 20 takich kurtek od razu, więc fajnie. To ja lubię takie rzeczy robić, ja ludziom sprawia przyjemność.